Jest początek jesieni astronomicznej i kalendarzowej. Aktualnie doświadczam właśnie takiej jesiennej chandry i czuję potrzebę, żeby więcej właśnie dzielić się tymi moimi przemyśleniami i może więcej mówić rzeczywiście tak od siebie, od serca, niż tworzyć sobie ułożone, ładne, ładnie ubrane w słowa scenariusze. I zobaczę, nie wiem, czy tak właściwie udostępnię to, co teraz nagrywam. Chciałam po prostu wypróbować, jak mi to pójdzie i jak bardzo się otworzę z takim mówieniem przed kamerą, bo jednak zazwyczaj jeśli chodzi o moje nagrania, to nagrywam sobie ten dźwięk później. Tworzę sobie oczywiście wcześniej jakiś tekst i tak naprawdę czytam go trochę z kartki, więc może to brzmieć mnie, no, mniej naturalnie, może jest to <laughs> bardziej w jakiś sposób poetyckie, ale, ale brzmi to mało, um, tak mi się zdaje, <laughs> że mniej naturalnie po prostu to brzmi. Jeśli chodzi o ten jesienny czas, to myślę, że nastąpiła teraz pewna zmiana. Nie mogłam się naprawdę pogodzić z tym, że lato się kończy i robi się coraz zimniej i jest mniej słońca. Ja uwielbiam słońce i naprawdę wykorzystywałam je w tym roku na maksa. Opalałam się kiedy mogłam, a nie było go tak dużo w te wakacje i, i cały okres letni, ale starałam się wykorzystywać właśnie kiedy mogłam. I naprawdę widziałam dużą różnicę i zawsze widzę dużą różnicę latem w moim nastroju. Ale myślę, że tutaj nie chodzi nawet też o kwestię pogody, ale Też takie ogólne rozluźnienie latem i większy, więcej wyjazdów, więcej odwiedzin, bo też mnie trochę osób tutaj odwiedziło, czy to z rodziny, czy, czy moich przyjaciół. Myślę, że to jest ogólnie taki czas radości i, i po prostu takiej, takiego przypływu energii. Może jest to mało kreatywny dla mnie czas. Wydaje mi się, że w pewnym sensie jest, bo mam dużo możliwości do nagrywania i do obserwacji, do szukania jakichś inspiracji w przyrodzie. Ale tak naprawdę często właśnie jest mi żal tego czasu, który wolałabym spędzić na słońcu, w, w przyrodzie, zamiast siedzieć przy biurku i robić jakieś rzeczy. Szczególnie, że przez wakacje, przez lato jestem zazwyczaj tutaj w domu rodzinnym i teraz byłam dość długo, właściwie parę miesięcy. Na górze jest też dość trudna sytuacja, jeśli chodzi o kontrolę temperatury, ponieważ latem potrafi być tam naprawdę gorąco, więc tym bardziej nie chciało mi się siedzieć i, i robić tych typowych rzeczy przy biurku, które bym zazwyczaj robiła, ale myślę, że i tak sporo skorzystałam jeszcze wiosną z tego czasu, kiedy nie było tak gorąco. Jeszcze byłam w mieście, w mieszkaniu i trochę sobie tam malowałam, na pewno dużo malowałam akwarelami i, i tak samo e, kiedy tu wróciłam, to kiedy tu przyjechałam na wakacje, to też trochę z tego skorzystałam, ale jednak powiedziałabym, że lato nie jest taką porą, w której jestem najbardziej kreatywna. I kiedy zaczęło się robić już tak bliżej jesieni, przyszedł sierpień, końcówka sierpnia, to zaczęłam czuć się gorzej. Jest to dość cykliczne, dzieje mi się to dość często, tak samo kiedy zaczyna się wiosna, właśnie kiedy jest przesilenie wiosenne, zima zmienia się w wiosnę, to tak samo kiedy lato zmienia się w jesień. Myślę, że to przejście między jesienią a zimą jest trochę mniej straszne dla mnie, ale, ale właśnie przejście z lata w jesień jest trochę takim zawsze czasem smutku dla mnie. I szczególnie, że teraz mam taką dość niestabilną e, sytuację, jeśli chodzi o sprawy zawodowe i rozwijam się i mam swoją wizję, ale wiadomo, że potrzeba mi trochę czasu i potrzeba mi jeszcze czegoś, co, co mogłoby mi e, po prostu pomóc pójść dalej. A kiedy zabrakło mi tej energii i takiej nadziei i motywacji przez tą całą zmianę w pogodzie, to tym bardziej po prostu pogorszyło mi to moje myślenie i mój nastrój. I miałam taki, nie powiedziałabym, że długi, ale taki Chwilowy zastój właśnie w takiej motywacji do życia ogólnie. Nie była to na pewno najgorsza z takich sytuacji podobnych, które miałam w swoim życiu, ale cieszę się, bo wczoraj był taki dzień, w którym poczułam tą zmianę i czasem ciężko mi to opisać, co tak naprawdę wywołuje tą zmianę na dobre, co powołu-, co powoduje, że coś nagle klika i e, nastrój <laughs> zmienia mi się na lepsze, ale myślę, że to, co naprawdę mi pomogło, to jest takie odpuszczenie sobie, przede wszystkim sobie. I to jest coś, co ja wałkuję naprawdę sobie cały czas i cały czas mi to powraca, że muszę sobie odpuścić, że mam taki moment, w którym chcę robić wiele i w pewnym momencie mnie to przytłacza. I kiedy ostatecznie decyduję się odpuścić, i to musi być naprawdę takie mentalne odpuszczenie i danie sobie czasu do odpoczęcia, do, do takiego, do takiej kontemplacji trochę, to jest ten moment, w którym naprawdę czuję taką poprawę w swojej energii. I teoretycznie wiele się w moim otoczeniu nie zmienia. Cały czas mój dzień wygląda podobnie, ale czuję taką zmianę po prostu w chęci do życia i myślę, że to jest coś, co bym poleciła każdemu, kiedy masz taki czas, że musisz zrobić to, musisz zrobić tamto. Masz milion pomysłów, szczególnie kiedy to jest taki czas, w którym powiedzmy zastanawiasz się, gdzie iść dalej, w jaką karierę iść, co dokładnie robić, za co się zabrać, to przynajmniej u mnie jest to zazwyczaj taki moment, w którym czuję takie ogromne nakręcenie. I ostatnio przyszedł mi do głowy pomysł, który, który mogłabym zacząć pielęgnować, rzecz, którą mogłabym robić i do której po prostu poczułam pasję, a na pewno pomogła mi też w tym motywacja mojego ukochanego, mojego chłopaka, bo myślę, że sama miałabym problem, żeby się do tego zabrać, więc fajnie jest o takich rzeczach, swoich marzeniach rozmawiać z kimś, z kim czujemy się dobrze i bezpiecznie. Do czego chciałam dojść, to jest to, że jeżeli mamy ten taki nagły przypływ inspiracji, to często może dojść do takiego nagłego spadku, bo jest tych rzeczy po prostu bardzo dużo, szczególnie jeżeli są one dla nas nowe, i może dojść do takiego stanu, do takiego momentu, w którym po prostu będziemy tym wszystkim przytłoczeni i nie będzie się chciało nic. I ja tak właśnie miałam teraz ostatnio i myślę, że też To się nałożyło na to wszystko, na tą pogodę, na, na tę w ogóle na taką moją niepewność <laughs> trochę w życiu teraz, niepewny moment. I kiedy mamy taki moment właśnie tego nakręcenia, to tym bardziej, jeżeli coś na przykład się nie udaje, nie, nie wiemy co robić dalej, wszystko jest przeciwko nam, bo ja naprawdę zaczęłam myśleć, że jestem jakaś pechowa, nic mi się nie udaje, po prostu wszystko jest przeciwko mnie, bo tak się czułam i tak, takie miałam znaki od wszechświata, że wszystko po prostu <laughs> jest przeciwko mnie, nawet jakieś najgłupsze rzeczy mi się nie udawały, coś mi się rozlewało, nie wiem, co, cokolwiek tak naprawdę, co można sobie pomyśleć, mogło pójść źle, to poszło źle. Wtedy miałam chwilę takiego po prostu odejścia od mojej rzeczywistości. Zostawiłam wszystko, co, co myślałam, że muszę robić i, i, i po prostu bo świat się zawali. I dałam sobie taki czas na nierobienie, co może się wydawać straszne i można mieć taki wręcz paniczny lęk, że no, nie wykorzystujemy tego czasu, który mamy, przecież możemy coś robić, przecież yy, to jest ważna dla nas rzecz, więc musimy działać. Ale zauważyłam, że nie jest to pierwszy, pierwszy raz, kiedy takie odpuszczenie naprawdę pomaga i naprawdę bardzo polecam taki sposób, jeżeli mamy trochę gorszy czas, a jest on związany właśnie z takim przytłoczeniem wszystkim. I tutaj mam na myśli o tym odpuszczeniu, bo, bo może to być takie trochę ogólne słowo. Powiedzmy, nie wiem, robimy, ja jako artystka rysuję coś i, i coś mi się nie udaje. Robię jakieś kreski, cały czas zamazuję, coś mi nie wychodzi. Zostawiam to i totalnie się od tego odłączam i przechodzę do tego następnego dnia. Albo mamy trochę zmęczenie jakimś, jakimś schematem, jakimś miejscem i nie mamy czasu, musimy coś zrobić na jutro, nie mamy czasu. Oczywiście nie lubię tego określenia, bo czas zawsze można znaleźć na wszystko. Kwestia tylko właśnie, co jest naszym priorytetem. Ale powiedzmy, że spieszymy się, mamy jakiś deadline, a coś nam się nie udaje. Ja na przykład ostatnio miałam taki problem, coś, e, chciałam coś zrobić, miałam teoretycznie do tego e, wyznaczony czas, deadline, system, komputer, coś tam po prostu nie współgrało, nie, nie działało. E, no i nie mogłam tego zrobić. Oczywiście strasznie się zdenerwowałam i zestresowałam, nie mogłam potem spać, ale potem zdałam sobie sprawę, że No cóż, nie było to zależne ode mnie. Zrobiłam wszystko, co w mojej mocy, co mogłam zrobić i po prostu zostawiłam to na później. I być może minął termin, w którym powinnam była to zrobić, ale zdałam sobie sprawę, że nie jestem, śmiesznie to może zabrzmieć, ale nie jestem więźniem systemu, nie jestem uzależniona od innych osób, jestem, jestem wolnym człowiekiem i świat po prostu poprowadzi mnie tak, jak powinnam iść. Jeżeli świat pokazuje mi, że są jakieś problemy, które nie są zależne ode mnie i nie jestem w stanie ich w tym momencie naprawić, zrobić czegoś, to po prostu muszę znaleźć inną drogę. I muszę poczekać, muszę mieć cierpliwość i, i być po prostu w pewien sposób wolna. Czuję, myślę, że, że jeżeli jest się w jakikolwiek sposób wierzącym, że coś mamy w swojej opiece, czy to jest Bóg, czy to jest jakaś inna istota, czy to jest po prostu cały wszechświat, czy na przykład jakiś anioł stróż i, i ja tutaj jestem raczej tego wyznawcą, to myślę, że jeżeli się temu poddamy, to nas po prostu to zaprowadzi. Jest mi już trochę zimno, więc zaraz się pewnie zbieram, ale chciałam jeszcze powiedzieć, że byłam dzisiaj na krótkim spacerze, bo poszłam po paczkę do paczkomatu i jest to bardzo fajna, fajny sposób na spacer, nawet w taką pogodę. Myślę, że bardzo dobrze mi to zrobiło i muszę to robić częściej. I to jest moja druga rada. Pierwsza była taka, żeby sobie odpuścić, a druga będzie taka, żeby trochę się zmuszać i wychodzić na zewnątrz, kiedy jest źle. Zaczerpnąć trochę tego świeżego powietrza, nawet jak jest deszcz, nawet jak jest wiatr i może być to przez chwilę niekomfortowe, ale jak się ubierzemy dobrze, to myślę, że to nie będzie stanowiło aż takiego problemu. Ale ten ruch, ta fizyczność jest naprawdę zbawienna czasami. I nie mówię tutaj o jakichś ćwiczeniach, naprawdę nie trzeba wiele, szczególnie jeżeli mamy taki moment, w którym nam się ciężko zmotywować, to każdy taki krótki spacer nawet jest bardzo fajną rzeczą. Myślę, że trzecią rzeczą jeszcze, którą mogę dodać, to jest czas z bliskimi. I to takimi bliskimi, który, którzy są bliscy nie tylko przez nazwisko, ale po prostu są osobami, które dają nam spokój i po prostu są w stanie ukoić nasze nerwy. Osoby, z którymi czujemy się bezpiecznie. I myślę, że, że tym bardziej, jeżeli mamy taki moment, w którym czujemy, że musimy coś zrobić, musimy, mamy mnóstwo spraw na głowie, to trzeba znaleźć Jeszcze więcej czasu, żeby spędzić ten czas właśnie z tą bliską osobą, bo to naprawdę daje takiego kopa i takiej energii do działania. I myślę, że te, te rzeczy, które miało się robić, robi się je dużo szybciej i dużo przyjemniej, kiedy poprzedzimy je właśnie takim przyjemnym czasem z kimś bliskim, niż, niż właśnie będziemy tacy skupieni na tym, że nie mamy czasu, bo musimy coś tam robić. Więc to są takie <laughs> moje trzy pomysły na obniżony nastrój, na przykład jesienny. I myślę, że nawet jeżeli nikt tego nie obejrzy, nikt z tego nie wyciągnie pomocy, to sama chętnie sobie wrócę do tego, co właśnie powiedziałam, żeby czasem się tak trochę potrząsnąć i powiedzieć sobie: Zuzia, uspokój się, usiądź, wyjdź. Świat idzie dalej, życie toczy się dalej, drzewa rosną dalej i kwitną zawsze na wiosnę. I, i tracą liście jesienią. I tak się dzieje, i tak się działo, i tak się będzie dziać. I to tyle. Cześć! <laughs>